Szukamy pięknych, zgrabnych i oryginalnych dziewczyn z Polski.
Jestem Laska. Z Polski.
No co mi pani sra tu nim pod moim oknem?
Kim ty w ogóle kurwa jesteś, pajacu?
Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
Sorry, mamy taki klimat.
Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana!
Ale kac.
Boli cię głowa? Weź spierdalaj.
Ale ty masz silną psychikę.
Ale ostatnio miałem Wenerę. Myślałem, że małego stracę.
Bo jestem rudy?
Mamy tu złodupca.
Facebook. Wszystko i nic. Ważnego.
Otaczają mnie kretyni.
Chłopaki nie płaczą.
Upujałeś.
Przetańczyć z tobą chcę całą noc.
Weź daj spokój, Halina, taki syf, kurwa.
Wybacz, ale ciągle przerywasz i śmierdzisz.
Znam to uczucie, bracie.
Nic nie może przecież wiecznie trwać.
Kulfon, kulfon, co z ciebie wyrośnie? Martwię się już od tygodnia.
Jaki ty jesteś twardy.
Pierdolisz. W imię zasad, skurwysynu.
Ty stara kurwo, zmarnowałeś mi dwadzieścia lat życia.
Krzysiu. Co? Jem. Co? Zupa.
Weź daj spokój.
Mówię, mam już dość, naprawdę chce mi się spać, naprawdę pada na ryj i strasznie męczy mnie kac.
Oh no!
Drop it.